Dzień dobry, witam was serdecznie. Mamy dzisiaj takie zadanie do zrobienia. Punkty A i B są środkami boków kwadratu o polu trzydzieści sześć a kwadrat. I teraz do tego zadania wyprzedziłem z potrzeby suma pól zacieniowanych y, części kwadratu jest równa. No to teraz tak, jeżeli polem całe on ma trzydzieści sześć a kwadrat, to jakbyśmy spierwiastkowali to, żeby dostać bok, to otrzymamy pierwiastek trzydziestu sześciu jest sześć, a z a kwadrat jest po prostu a. Czyli cały bok tutaj będzie sześć a, a jeżeli tu jest w połowie, no to tu będzie miał trzy a. Ten bok. O, tu napiszę trzy a, bo jest centralnie w połowie, tak piszę w zadaniu. I teraz tak. Mm, suma pól zacieniowanych. Ok. Jakbyśmy wzięli tego trójkąta tutaj, dokleili, o, zamiast, zamiast tutaj go przesunęlibyśmy tutaj, byśmy to zamalowali, co nie? O, bo one są takie same, tego nie ma. No to byśmy mieli ten trójkąt tutaj. Ja go sobie tutaj przerysuję, o, taki trójkącik, gdzie tutaj ma bok sześć a, a tutaj ma podstawę trzy a. I wystarczy z pola kwadratu jedna druga razy trzy a razy sześć a, co da nam, to się skróci, będzie, nie, trzy, przepraszam was najmocniej, tu będzie trzy, tu dwójeczką się skróci jeden, trzy razy trzy jest dziewięć, a razy a, a kwadrat, o, i tak sobie trzeba radzić, o, i tu jest, o, tak by to szło. Czyli dziewięć a kwadrat. W tym odcinku tyle, dziękuję za uwagę i e, jeżeli cokolwiek zrozumieliście z tego odcinka, zapraszam was serdecznie do udostępnienia tego filmiku u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem, tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!